Cześć, mam na imię Marta, witajcie na moim kanale Ta na M. Dzisiaj zapraszam na film, w którym porównuję książkę do filmu. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książki Gdzie śpiewają raki Delii Owens i filmu, który powstał na podstawie właśnie tej książki. Tak jak w ostatnim filmie, w którym mówiłam o książce Mężczyzna imieniem Uwe i Mężczyzna imieniem Otto, będę porównywała, jak to wyjdzie tym razem. Wtedy byłam w kinie, tutaj też podlinkuję tamten filmik, ponieważ był to, była to świeża ekranizacja. Teraz ten film, o którym mowa, Gdzie śpiewają raki, już parę lat ma. Oglądałam go już, bo tutaj przychodzę z przyszłości. Wczoraj sobie zrobiliśmy seans z Michałem i Michaliną wieczorem, też będą przebitki. Oglądaliśmy go na playerze, można było go wypożyczyć, także puściliśmy sobie na V O D, na telewizorze i już mamy film i książkę za sobą. Na początku opowiem o książce. Zanim zacznę opowiadać, chciałam się Was poradzić, może ktokolwiek z Was wie, co się dzieje z tym kwiatkiem. Jak widzicie, jest za mną na każdym filmiku z tyłu i zawsze był zielony, piękny. Teraz zaczął mi żółknąć. Nie wiem, czy on jest przelany, czy on jest za suchy, bo już nie mam pojęcia, co mam mu robić. Jeżeli ktokolwiek ma jakiś pomysł, to ja bardzo chętnie posłucham i e, poczytam komentarze. Także taki krótki, roślinny przerywnik i wracamy do książki. Jeżeli mówimy o książce Gdzie śpiewają raki, mam wrażenie, że jestem jedną z ostatnich osób, które czytają to na BookTubie, ponieważ o książce było bardzo głośno, jest bardzo dużo polecajek w internecie na ten temat i ja bardzo długo zwlekałam z tą książką, ponieważ jeżeli ktoś podoba, coś podoba się każdemu, ja też e, dosyć sceptycznie do tego podchodzę. Próbowałam się nie nastawiać w żaden sposób. Książki nie miałam też dosyć długo, do czasu, kiedy wyszło to piękne wydanie w twardej oprawie z złotymi ramkami, bo wcześniej było z tą samą okładką, tylko te miękkie, bez, bez tego złota. I zakochałam się w nim, stwierdziłam, że muszę je mieć. Ono było online niedostępne w Empiku, bo tylko w Empiku można je dostać. I kiedyś, jak byłam w Empiku tak już stacjonarnie, zobaczyłam, że jeszcze tam jest, więc od razu wzięłam. To było jakiś czas temu i zabrałam się za czytanie tej książki. Tak jak mówię, nie nastawiałam się, więc podeszłam do tego z zimną głową. Na początku troszeczkę mi się dłużyło. Wiedziałam mniej więcej, o czym książka jest. Wiedziałam, że mówi tu o, i teraz, żeby nie powiedzieć źle, Kija. Kija jest w książce, Kaja jest w filmie, to za chwilkę też powiem.
E, o Kii, e, która ma parę lat i zostaje porzucona przez swoją matkę, swoje rodzeństwo, zostaje z ojcem alkoholikiem na bagnach w domku, który jest na mm, takim mokradle i ona tak naprawdę zaczyna się mm, tam odnajdywać i próbuje przeżyć samodzielnie, próbuje przeżyć razem z naturą, także ona tam rośnie i pokazuje to, w jaki sposób, troszkę czasami to przypominało taki po prostu survival i te momenty mi się podobały bardzo, ponieważ pokazywały to, jak było jej ciężko. I czasami książka mi się nużyła i dłużyła i była taka bardzo, tam jest bardzo dużo opisów, które na pewno są piękne, ale nie posuwają w ogóle fabuły do przodu. Główna bohaterka niezliczoną ilość razy kupowała kaszę, po czym ją gotowała i o ile kilka razy było ok, to już przy tym następnym to ja już miałam takie, no dobra, ona kupuje kaszę, gotuje ją, no i co dalej. Po czym zaczęło się tu dziać coś, czego się kompletnie nie spodziewałam, czego też jak słuchałam różnych recenzji, nie słyszałam, że oprócz tego, że tu mamy piękną przyrodę, mamy tu informację o tym, w jaki sposób ta mała dziewczynka, bezbronna dziewczynka przeżyła na bagnach przez taki okres czasu, mamy wątek kryminalny. No i tego się nie spodziewałam, a ten wątek kryminalny to był bardzo dobry. Tak się pięknie przeplatał z tym życiem Kii. I co jest bardzo dobre, my idziemy przez całe jej życie. Są też takie właśnie różne zmiany czasu w narracji. Na początku mamy informację, jak ona ma tam kilka lat, później przechodzimy do tego wątku kryminalnego, który stał się dwadzieścia lat później i tak później znowu wracamy do tego, co się działo wcześniej, jak ona była mała. Także dosyć ciekawie się to czytało. Ja lubię bardzo książki, w których podróżujemy przez całe życie razem z głównym bohaterem. Poznajemy jego losy od samego początku do końca i tak naprawdę możemy się dowiedzieć, dlaczego ona jest taką osobą, a nie inną, co się zadziało, że to wpłynęło tak na jej osobę, więc to jest naprawdę cudowne. Książka, zakończenie mnie zaskoczyło. Nie wiem, w sensie troszkę to było, jak teraz o tym myślę, oczywiste, ale mimo wszystko, jak to czytałam, to mnie zaskoczyło i było bardzo dobre. Ja tą książkę oceniłam na cztery i pół gwiazdki na Goodreads, tylko dlatego, że właśnie na początku dosyć mi się dłużyła ta książka przez te właśnie sytuacje, gdzie ona próbowała przetrwać. Chociaż z biegiem czasu, teraz ja ją przeczytałam jakiś tydzień temu, wiem, że to było potrzebne do tego, żebyśmy się wczuli w tą osobę, w tą, w tą Kiję. I też po obejrzeniu filmu, tutaj za chwilkę przejdę do recenzji filmu, po tej krótkiej wstawce, też wiem, Co do tego doprowadziło. Także na ten moment to jest cztery i pół gwiazdki. Teraz zapraszam Was na mm, nasz krótki seans. Wczoraj, jak byliśmy z Michałem właśnie, sobie tak chillowaliśmy wieczorem, także zapraszam do oglądania i wracam do Was z recenzją filmu.
Moje dwie myszki już czekają, aż zrobię jedzonko i zaraz będzie oglądane.
Baby, you give me ice.
Będzie oglądane, Michał, a nie grane w Hogwart. <laughs> Ty się tak nie ciesz, bo zaraz będzie leciał film.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
A, jak zwykle. Ja na film zrobiłam pizzkę.
Baby, you give me midnight.
Yy, pizzkę pod tytułem Wszystko, co było w lodówce, czyli cztery sery, oliwki i cebula.
You whip up my appetite.
Mhm, coś wspaniałego.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist.
Przychodzę do Was po przebitkach i już będę opowiadać o filmie. Film mi się e, równie mocno podobał, jednakże na pewno przegrał w tej walce. Przegrał z książką, ponieważ według mnie zrobili film bardzo mocno obyczajowy, w którym jej życie, życie Kai, tym tutaj również się spotykamy ze zmianą imienia, co mnie dosyć mocno zdziwiło, przecież Kija jest pięknym imieniem, ale w filmie mamy Kaję. Kaja, e, dokładnie ta sama historia, tutaj nic się nie, nie zadziało, nic mnie nie zaskoczyło, e, jednak została przedstawiona w taki sposób, że gdyby jej życie jako małej dziewczynki na bagnach było sielankowe. Według mnie nie było dostatecznie pokazane to, w jaki sposób ona próbowała przetrwać. W książce na przykład była jedna scena, która mnie mocno poruszyła, jako małe dziecko nadepła, nadepnęła na gwóźdź i usłyszała gdzieś tam kiedyś od mamy, że może wda- wdać się jej zakażenie i ona była przerażona, zaczęła się zastanawiać, co ma zrobić, żeby do tego zakażenia nie doprowadzić. I nie miała żadnych leków, bała się iść do miasta po to, żeby dostać zastrzyk, więc zaczęła kombinować, w jaki sposób można temu zaradzić za pomocą bagien. Także ona z tymi bagnami współistniała i to było pokazane w tej książce, że kija bez bagien nie istniała i tak samo bagna bez kiji, ponieważ ona też e, na przykład dokarmiała ptactwo, e, ale właśnie to było pokazane, jaka między nimi była więź. W filmie nie było tego w ogóle. To, to było po prostu, ona tam mieszkała i fajnie, no czasem przyleciał jakiś ptaszek, ona się do niego uśmiechnęła.
Tyle. W książce to było opisane przepięknie i dlatego też powiedziałam wcześniej, że według mnie te nużące opisy, które mnie na początku denerwowały, były istotne w tym przypadku, ponieważ my przez to wiemy, w jaki sposób Kija przetrwała przez te wszystkie lata. Właśnie dzięki bagnom, dzięki um, mokradłom. W filmie zrobili z tego według mnie obyczajówkę, to taką bardzo mocną, gdzie to życie było bardzo sielankowe, no ona sobie wstawała rano i ptaszki śpiewały i było tak kolorowo i fajnie. Wątek kryminalny również był fajnie rozwiązany. Bardzo ładnie pokazali ostatnią scenę, którą ja sobie wyobrażałam. No, trochę w taki sposób. Według mnie idealnie dobrany, dobrani aktorzy. Główna bohaterka była przepiękna i była właśnie taka, jak sobie ją wyobrażałam. Ale no tak jak mówię, no nie było to wystarczające, także w tym starciu według mnie film przegrał na pewno, także jeżeli się zastanawiacie, czy przeczytać, czy oglądać, to na pewno przeczytać. Film też jest fajny, jak najbardziej, zobaczyć sobie można, ponieważ bawiliśmy się świetnie. Michał też oglądał tylko film, więc on nie miał porównania, a mówił, że film podobał mu się. Także jeżeli ktoś ogląda tylko film, jak najbardziej, jednakże to jest dużo lepsze. Dzisiaj mamy jeden zero dla książki. Zobaczymy następnym razem. Też się zastanawiam, jak to zrobić, ponieważ nie wiem, czy Wy tak macie, ale trochę zależy chyba od tego opinia, co pierwsze jest, co pierwsze poznajemy, czy film, czy książkę. I później zaczynamy ten drugi twór porównywać do tego, co znamy pierwsze. I teraz za każdym razem czytam najpierw książkę, oglądałam film. Może następnym razem przejdziemy do tego, że najpierw poznam film, poznam historię z tego, co przedstawili na ekranie, a dopiero później będę czytać. Zobaczymy, czy ta moja opinia będzie inna. Na ten moment jeden zero dla książki. Ja bardzo dziękuję, że byliście tutaj ze mną i zapraszam do następnych filmów. Oczywiście subskrybujcie, mm, lajki i do zobaczenia! <laughs>